Okej, dobra. Load and make ready. Kurek. <coughs> Okej. Are you ready?
Ready?
Stand by. Finish. Load, show clear i clear. Hammer down. Holster. Wiesz, ostatni magazynek i tak i lekko, lekko, tylko że o właśnie tak.
Mhm.
Ostatni magazynek nie musisz wyrzucać, bo to już po skończonym przebiegu, to jest już twój czas.
Aha.
To już jest do przebiegu, czyli spokojnie możesz sobie go wypiąć, schować do ładownicy, rozładować broń. Nie musisz tutaj już wyrzucać. Ostatni. No bo w trakcie przebiegu tak.
Tak, tak.
No bo w trakcie przebiegu walczysz, prawda? No. Nic się nie przejmuj. Nie przyniosłeś, gdzieś poszedł. Nie starałeś się zrobić to szybko i nie prawdopodobnie albo zerwałeś, albo zeszły ci przyrządy.
Nie przycelowałem.
Nie przejmuj się. Nie, słuchaj, ja ci tutaj zrobiłem jakiś dobrą drugą stronę, ale to nie jest tak, że ci wszystko będzie idealnie wychodzić. Ja ci to nie mówię, to jest doświadczenie. Sam też się uczyłem, innych przyglądam się, jak się uczą. Po prostu nie zawsze wszystko wyjdzie. I weź sobie taką dozę takiej dystansu. Dobra, raz mi wyjdzie, raz nie. Poćwiczę i już nie będzie chybił trafił. Tylko już zacznie to być.
Mhm.
Zacznie to występować. Ja pamiętam takie sytuacje miałem z kolegami, to coś nie wychodziło im. To wiesz co, jaką dobrą było technologią? Nie zwracać na to uwagę.
Tak.
Zapominaliśmy o tym, ćwiczyliśmy coś innego i ty wiesz, że on się z tym w końcu oswoił, zaczął mu to wychodzić, pewien element.
Mhm. A patrzysz na czas? Chyba szybciej było, troszeczkę szybciej mi się wydaje. Znaczy dłużej.
13:07.
Minimalnie dłużej, bo tam... Ale na...
Nie, tam było 14.
Aha, 14, czyli szybciej.
14 z czymś, a teraz jest 13,7. Ale widzisz, okupiłeś to jednym misem.
Tak, no, no.
Nie przejmuj się. Nieraz jeszcze będziesz miał misa. Chodzi o to, żeby to kontrolować. Zobaczysz, że z czasem, wcale nie takim długim, będziesz miał wszystko z odpowiednią prędkością, z odpowiednią celnością.
Jeszcze doładować jedną sztukę, bo akurat mi zostały mi.
Proszę cię uprzejmie. Nie ma problemu.
No, ostatni przebieg zrobimy.
Okej. W domu myślisz o tym palcu? Żeby...
Jeszcze nie, ale nie wiem, czy sobie nie kupię jakiejś zabawki takiej za 10 zł i się będę bawił.
<laughs> Dobra. Wiesz co? Aha, dobrze, tylko nie ucz się z niej naciskać spustu, bo inaczej jest na prawdziwej broni, a inaczej na tej zabawce.
Nie, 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 wiem. Mhm.
Natomiast możesz tak, żeby chwyt ćwiczyć czy celowanie, żeby, wiesz, w domu możesz sobie taką zabawkę mieć, bo przyrządy jakieś tam ma i robisz tak.
Mhm.
Tu przenosisz, aha, wiesz, jakieś kartki papieru i ładnie kartka, ładnie kartka, ładnie, no.
Wiem. To jest spustu.
Ale nie, nie, z prawdziwą bronią jest inaczej pracuje i nauczysz się złych nawyki, wiesz, na takiej zabawce.
Mhm.
Dobra, load and make ready. Bardzo dobrze, teraz kurek. Ok. I teraz już tylko myślimy. Myślimy, znaczy nie sprężamy się tak, żeby aż nam pot wyciekał.
Mhm.
Tylko spokojnie skupiamy się na tarczy. Shooter, are you ready? Stand by. Zwolnij. Tak jest, dobra, dobra. Tak, spokojnie, nie rzutuj. To samo. Nie, nie, za wcześnie, za wcześnie.
Aha, bo jest ostatni. Wiem.
Nie szkodzi, przeładuj, przeładuj.
To jest ostatni.
I teraz, dobra. Dobra, finish, unload, 14, 15, hammer down, holster. Bardzo dobrze, że to się stało, bo spotkałeś się z problemem, że może się stać, że nie zawsze masz broń, z reguły wyrzucasz magazynek, mając jeszcze pocisk w lufie, a więc on jest tylko sam magazynek, ale musisz mieć nawyk, że ci się skończy amunicja i wtedy musisz podpiąć i przeładować.
Mhm. Tak.
I bardzo dobrze.
Ja nie byłem przygotowany właśnie na przeładowywanie.
Tak, dlatego ci czasu nie powiem, jest trochę dłuższy, ale to nie ma znaczenia.
Mhm.
Po prostu wyszedł kolejny problem, z którym trzeba się borykać. Mianowicie szybka zmiana magazynka i przeładowanie broni.
Wiem. Ale ja nie byłem przygotowany na to przeładowanie, bo sobie zapomniałem, że mam tylko dwa przeładowane naboje, znaczy w każdym magazynku, każdym magazyn, nie będę musiał Wylewać.
Nie...
Ale tu jest okej. Tu jest okej, tu było chyba
Dobra.